Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie update odnośnie Sonic Nodów i tego, jak je wydelegować jeszcze w fazie testnetów, aby na tym zarobić. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania. No i na samym początku wchodzimy oczywiście w link, który znajdziecie w opisie tego wideo. Następnie klikamy sobie Connect. Ja mam Phantom Wallet, więc klikam Connect. Mój portfel był już tutaj połączony, więc rozłączyłem go, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Połączyłem w tej chwili jeszcze raz. Mam tutaj na tym portfelu jednego noda, na drugim mam portfelu jeszcze jednego noda, więc na dwóch portfelach będę musiał zrobić to samo. No i mamy dwie opcje: My Running Nodes i sami sobie odpalamy noda, albo delegujemy je do kogoś. Druga, prostsza opcja i szybka to jest oddelegowanie do kogoś, więc klikamy sobie tutaj w My Delegate Node, mamy Node Community, więc klikamy sobie to i wyświetli się nam lista tutaj nodów. Oczywiście po prawej stronie mamy Commission Rate, na które warto zwrócić uwagę. Mamy też Daily Uptime i seven day Daily Uptime, czyli ile potencjalnie można zarobić, oraz Node Status, ile tutaj jest ludzi. Nas interesuje, żeby jak najmniej tutaj od nas pobrano, więc lecimy sobie od zera, tylko patrzymy sobie na to, czy status tego noda jest aktywny. No więc lecimy dalej. Druga strona, trzecia strona i mamy. Mamy jeden procent commission i mamy aktywne nody, więc tutaj mamy taki przycisk Delegate. Wybieramy sobie, ile chcemy nodów tutaj przeznaczyć. U mnie to jest jeden, możecie sobie kliknąć też max i wybierze Wam. Klikamy sobie, sobie następnie Delegate. Potwierdzamy sobie tutaj tą zmianę na portfelu i w tym momencie mamy już noda oddelegowanego. I moi drodzy, to jest wszystko. Wasz nod już w tej chwili tutaj zarabia. Jak sobie klikniecie w Activity, to widzicie, że jest właśnie tutaj Delegate One Node N F T dwa i ten adres, tak? I możemy sobie jeszcze przejść tutaj do strony głównej. Tutaj klikamy w to logo, zobaczyć, jak to tutaj wygląda. My Delegated, czyli mamy jednego noda wydelegowanego i mamy status Active. Gdyby coś się tutaj zmieniło i był inactive, musicie sobie zmienić w tym przypadku tutaj delegatora, więc klikamy sobie tutaj Undelegate Node N F Ts i musicie sobie wtedy wybrać innego delegatora. Bądź delegate i tutaj sobie dodajemy, jeśli sobie postanowicie dodać kolejne nody, bądź jeśli macie ich więcej, a wcześniej dodaliście sobie jakieś na testy. Także moi drodzy, jest to banalnie proste. W tej chwili, moi drodzy, podłączyłem się właśnie drugim portfelem i mamy też jednego noda. I w tej chwili pokażę Wam, jak sobie odpalić noda u siebie, czyli nie delegując go do nikogo innego. Więc klikamy sobie Run Node i tutaj mamy domyślny adres. Oczywiście system nam generuje adres pomocniczy, którego możemy sobie tutaj użyć. Jeśli chcemy sobie natomiast użyć swojego własnego portfela, to klikamy sobie Import Your Private Key i w tym przypadku wklejamy sobie tutaj właśnie nasz private key naszego portfela. Przy czym no, należy zachować ostrożność, więc ja tego nie robię, klikam sobie na Change to Burner Wallet i używam tej opcji domyślnej.
Następnie klikam sobie Next, ustawiam sobie tutaj procent, jaki chcę zabierać dla siebie za to, że ktoś inny oddeleguje noda tutaj do mnie. Więc załóżmy sobie, że ja sobie ustawię jeden procent i może oddelegujecie tego noda właśnie do mnie. Klikamy sobie dalej, no i tutaj mamy teraz ustawienie, ile nodów chcę wydelegować. No ja mam na tym portfelu też tutaj jednego noda. Więc klikam sobie teraz Run, podpisuję sobie transakcję i ten nod jest już aktywny u mnie tutaj właśnie w tym przypadku. Więc moi drodzy, możecie sobie oddelegować swojego noda tutaj do mnie. On powinien być cały czas tutaj aktywny. I mamy sześć H C osiem. To jest tutaj numer, adres mojego portfela, powiedzmy po prostu tego noda oddelegowanego. Dalej jest X F M Q, tak? Więc jak możecie, to sobie oddelegujcie tego noda do mnie. Bo jeszcze skopiuję ten adres, żebyście widzieli cały i zamieszczę go w opisie tego wideo. Także pokazałem Wam dwa sposoby, możecie sobie odpalić swojego własnego noda, możecie go też oddelegować do kogoś innego, aby przy ewentualnych późniejszych zmianach nie przejmować się tutaj niczym. No i jeszcze taka ciekawostka na sam koniec, to wszystko jest na, obecnie na DevNecie, jednak mamy też dostać za to nagrody na mainnet, więc osoby, które mają nody, warto to zrobić teraz, ponieważ mają być też za to właśnie nagrody. Także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, no i wbijajcie na nasz kanał Discord. Cześć!